Kto kocha karność, kocha także wiedzę. Kto nienawidzi upomnienia, jest bezrozumny. Człowiek dobry cieszy się życzliwością Pana, przebiegłego spotka potępienie. Złudnym oparciem jest przewrotność, ale korzeń sprawiedliwych się nie poruszy. Dzielna kobieta jest koroną męża, a bezwstydna próchnicą jego kości. Zamierzenia prawych są uczciwe, a zamysły przewrotnych podstępne. Słowa przewrotnych na krew czyhają, lecz usta prawych stanowią osłonę. Bezbożni upadają i giną, ale dom sprawiedliwych stoi pewnie. Człowiek jest szanowany za swój rozsądek, nikczemne serce dozna hańby. Lepiej być mało znanym, a mieć służącego, Niż wywyższać się i chodzić za chlebem. Prawy rozumie potrzeby swego bydła, Bezbożny zaś jest wobec niego okrutny. Kto uprawia rolę, ma chleba pod dostatkiem, A kto się ugania za marnością, jest nierozumny. Pożądliwość przewrotnego wpędza w sidła. A korzeń prawych wydaje owoc. Grzeszne wargi usidlą złego, lecz sprawiedliwy uwalnia się z nieszczęścia. Człowiek karmi się dobrym owocem swych ust, a to, co uczynił, wraca do niego. Droga głupca wydaje się słuszna jego oczom. Mądry jest ten, kto słucha rady. Głupiec od razu ujawnia swój gniew. Człowiek rozumny znosi zniewagę. Kto kieruje się prawdą, zeznaje uczciwie. Fałszywy świadek nie stroni od budy. Bywa, że ktoś rani słowem jak mieczem, Lecz język mądrych uzdrawia. Prawdomówne wargi znajdą uznanie zawsze, Fałszywy język tylko przez okamgnienie. Ci, którzy knują zło, mają w sercu podstęp, a którzy mówią o pokoju radość. Prawemu nie grozi żadne zmartwienie, bezbożni zaś toną w nieszczęściu. Kłamliwe usta budzą od razem w Panu. Służący prawdzie cieszą się Jego życzliwością. Człowiek rozumny ukrywa wiedzę, a serce głupców rozsiewa głupotę. Ręka pracowitych dojdzie do władzy, leniwa zakosztuje poddaństwa. Troska w sercu człowieka rodzi zniechęcenie, a dobre słowo rozwesela. Prawy jest ostrożny w swoich przyjaźniach, a droga przewrotnych prowadzi na manowce. Opieszałość nie przyrządzić pieczęni, bogactwem człowieka jest pracowitość. Na ścieżce sprawiedliwości jest życie, droga przewrotności prowadzi do śmierci.